Sportowy smartwatch K sześćdziesiąt trzy to solidna konstrukcja o prostokątnym kształcie. Główną zaletą tego modelu jest możliwość rozmowy przez zegarek przy pomocy wbudowanego mikrofonu oraz głośnika. Posiada duży, bo o przekątnej jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć cala wygodny wyświetlacz AMOLED o niemalże nieskończonej czerni, baterię o pojemności trzysta sześćdziesiąt miliamperogodzin, która powinna wystarczyć na kilka dni użytkowania i wygodny silikonowy pasek z szybko ściąganymi teleskopami. Obsługuje Bluetooth w wersji pięć zero, co pozwoli sprawnie przesyłać dane między telefonem a zegarkiem. Smartwatch posiada też funkcję powiadomień o połączeniach telefonicznych, a dzięki zdalnej funkcji wywoływania migawki aparatu w telefonie z łatwością zrobisz zdjęcia, nawet gdy telefon znajduje się poza zasięgiem ręki. Dodatkowo śledzi kluczowe parametry fizyczne, takie jak ilość spalonych kalorii, a także monitoruje treningi przy użyciu różnorodnych funkcji śledzenia aktywności.